Mhm. Dobra, przyciszam to w pizdu. Tylko czekajcie chwilę. Eee, tu, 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 tu. Czekajcie, zobaczę, czy słychać tą klawiaturę. No słychać, petarda, dobra. A mam opóźnienie lekkie. Skarpy. Dobra. Robimy przejście. Cyk. Mamy? Nie, to jest do... Ła, nie to. Tu. Tam miałem do nagrywania. Więc chuj. Dobra, szybko weźmiemy sobie na cyk. Kopiuj, wklej. Link. Jeszcze tylko na Discorda szybko wbijam. Ogłoszenia. Małpa. Everyone. Dobra. Cyk. Mamy to. <clears throat> Kurwa, siedemnaście procent. Jak ja mam farta w życiu. Zawsze. siedemnaście procent. Kurwa, muszę mieć pod koniec to. Kurde. W końcu nowa klawiatura. Widzowie. Zapromujemy się tutaj, może nie dostanę bana. Zuzia, siemaneczko Zuzia, wbijasz ten y, na Discorda? Słuchaj, ten dźwięk tej klawiatury. Kurwa, wymieniłem yy, tą membraniczną na mechaniczną, wiesz? Jednak.
Ej, a jak jakoś, bo zmieniałem ustawienia w tym, w... Jak to się nazywa? W O B S-ie, bo chciałem jakiś filmik nagrać. Mi się nudziło i kurde, obawiam się, że mogło się coś zrąbać. Zamiast się polepszyć. A główkę nie mam, główki, dobra. Do mnie nie ma, opijam drugie miejsce. <laughs> Haha. Piccolo, nie? Chyba że macie coś lepszego. Ale by dostał. Prawie. Cyk, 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 cyk. O, kurde. No cóż, lipa. O, coś lepszego. To jeszcze raz gratuluję, Zuzanno. Petarda, drugie miejsce to i tak jest bardzo dobrze. Ale mi zimno w łapy. Kurde, jutro do roboty idę. Udało mi się załapać. Na czternastą. Później rano idę na turniej z ping-ponga. Akurat też się mogę pochwalić. I ten. No i na czternastą do roboty. Niedziela to samo. Więc raczej jutro live'a bym nie odpalał. Odpalę, ale w niedzielę po południu. Jest tu ktoś? Jest tam ten gnój. O kur... A zginę, zginę, bo on ma lepszy chyba mieczyk. O, ale fart. Ym. Ochrona to sobie wezmę cyk. A S F, siemano. Siema byku, co tam u ciebie? Ty Zuzia, a wy do jakiej muzyki tańczyliście? Czekajcie, nie, tamtego go nie ma, on chyba na środek poszedł albo nie. Mm, ostrość jeden, uuu, ostrość dwa to lepiej, ale nie ma tego, refa w dupę. I to jeszcze jak zawody powiatowe. Kurde. To petarda. Jak mama dumna z Turcji? Mm, czekajcie, yy, no tutaj za ciekawych itemów nie ma. No może kolczatka z ochroną trzy. Ej, co jest? Co? O, myszka mi przestaje działać. Super. Elegancko, w końcu weekend, no nie? Kurde.
O ty! No nie, no ale mnie denerwują, jak zrzucają tymi. Nie, nie umiem się klepać, tylko będą cię zrzucać. Ja pierdzielę. Mm. Bardzo dumna, no to super. Oby tak dalej. To teraz się widzę w tym, e, Zuzanko, w telewizji. Masz, masz się tak nauczyć tańczyć, żebyś była, kurwa, nie na powiatowych, tylko na światowych. Mister Nubek, siemaneczko, witam. Nowa klawiatura w końcu, mister Nubek, więc mogę no life iść. E, to biorę. Kurde, no myszka mi przestaje teraz działać. Jak nie jedno, to drugie. Czekaj, pójdę sobie do niego. Co jest? cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. O. O ty! No chyba zginę. Kurde, ale dużo mu krytów jeszcze zadałem. Mechaniczna tak, mechaniczna, no. E, ty kupiłeś jaką klawę? Wiesz co? Na początku kupiłem Apexa trójkę SteelSeries, ale okazało się, że jest wadliwa. Nie działał mi F, a wiesz, jak... E, ku... O, słuchajcie, nie, bo brat mi śpiewa tutaj, myślałem, że coś do mnie mówił. No i wiadomo, że jak jakiś klawisz nie działa, to jest troszkę taki dyskomfort w pisaniu, nie? I zwróciłem ją i w końcu kupiłem S P C Gear pięćset czterdzieści. I powiem wam, że drugi dzień użytkuję i jest zaje fajna. Zaje fajna jest. Ej, gra ktoś? Bo z chęcią bym sobie w party na bedach zagrał. Bo jak na razie to tylko gram solo, ale cały czas Skywarsy, nie? Kurde, co za łeb. E, oczywiście, teraz jedziemy na wielkopolskie dody. O kurde. No to petarda. To trzymam kciuki dalej. To dodaj mnie. A jaki, jaki ty miałeś nick? A S F? Normalnie miałeś tak? Nie. Nie pamiętam jaki miałeś, wiesz, sorry. A Pazero, a tak. Party, invite, Pazero. Dobra, czekaj, opuszczam szybko i lecimy na bedy. Dobra. Zagramy trójeczki, co ty na to? O, teraz więcej osób. Pamiętacie, jak ostatnio było? Że normalnie można było się doprosić, żeby ktoś zagrał na tych arenkach. Było tyle osób w lobby i w ogóle nikt nie dołączył. Fajną masz zupkę chińską na głowie. A dzięki, mister Nubek. Już nieraz to słyszałem. Ale za to jaka dobra, gościu. Jeszcze w przyprawach. Trójki we dwóch? No?
Znaczy widzisz, to z jakimś tym e, chłopem. Ale... Hejka Nikolka, hejka, co tam u ciebie? Dobra, ja już bym się od razu na środek zaczął budować. Ej, a głośna ta klawiatura, słuchajcie ją? Właśnie się obawiałem, że jak będę miał tą mechaniczną, to... Yy, u, jak lecę. To będzie lipa. Wiecie, że głośno, nie? Sześć osób. O cholera, witam wszystkich tu serdecznie. Yy, czekajcie, tutaj, dobra, ale nie, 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 wiesz co, Pazero? No patrz, co się tam dzieje. Masz kilof może? Dziękuję za dwa lajki. Dobra, mm, trzeba będzie zrobić taką akcję, desperację. On szybko, o dobra. O kurde, dwóch tutaj jest. No to czekajcie. Dobra. Całkiem okej u ciebie. No też w porządeczku. Ponieważ yy, ten, yy, klawiaturka nowa. Ty, Alan, siema Alanek. Kurde, dawno cię tu nie było. Hmm. Ej, kto, ej, wiecie o co chodzi z tym, że tutaj zostają parą? Bo tylko dzisiaj rano grałem i tylko widzę e, użytkownik taki, taki, z użytkownikiem takim. Zostają parą, nie? A później jakieś levele idą do góry. To jakieś questy i monety się za to dostaje? Czekajcie, kto tam jest? Yy, a dobra, jesteśmy... Alanek, kupiłem sobie klawiaturkę. No dawno, dawno, ale także wiesz, że... Yy, żeby tu chwilkę posiedzieć. Czekajcie, o, jeszcze jedno złoto. Dobra. Jeszcze cyk. I kupujemy magiczną kulę. No fajna jest, bo patrzcie, jest ruchoma normalnie, nie? <laughs> Zieloni są tak zabudowani słabo, więc myślę, że jakbym spróbował im tą ognistą kulę dać, strzelić w nią, no to może coś by było. Po prostu piszę. A. Fajne TikToki. No a dzięki, mister Nubek. Czekajcie, zieloni żyją. Obawiam się... O. Dobra. Będzie próbował do mnie skoczyć? To czekajcie, ja spróbuję. Co to, jakiś lak? O cholera! Ale fart, widzieliście to? Dobrze rzuciłem, bo by mnie z, nie to zepch zepchnął. Kurde. Hmm, po prostu przecież... O, dobra. Cztery lajki. Uprzejmie, dziękuję. O, czekajcie, bo Pazero coś tu... Odkmi- Aha, zniszczył łóżko. Czekajcie, cyk, cyk. Ej, nie, co wy robicie? Gdzie wy?
Dobra, ostatni został. I czerwoni zostają, którzy... Nie wiem, co oni tam robią. Dobra, chodź tu, misiu kolorowy. Ja cię tutaj spróbuję. Kurde. Idzie do mnie tam. To albo idzie sobie refa, albo po prostu, żeby strefkę jakoś tutaj mi ogarnąć. Ale nie. Tak bardziej ucieka. Wow! Ja pierdzielę, ale żem, ale żem się dowalił, widzowie. Tak, żem się na niego s-, o, nakręcił. I widzicie jak to? Próbowałem się zabudować, żeby go tu jakoś, kurde. M-, mogę D C na... Czekaj, mogę D C na twoim D C? Co? <clears throat> Nie zrozumiałem, ale czy możesz na D C? Czy do party? Mm. Ja spadam, bo kolego mi się rozładuje zaraz. Spoko, telefon, dobra. Luźno. E, Bartik został, no to my już nexta gramy. Albo czekajcie, dwójki po prostu zagramy, nie? Zobaczymy, czy są osoby. No mało osób. O nie, dobra, dołączają. A na max dwa, dobra. No to dawaj, wbijaj. Aha, to na Unlimited chodź, Dominiusz. Siema, Mrożon.
Ela!
Elo, elo. Grasz?
Czekaj. Przez live'a. No ja gram z tą w party już.
Siema.
A, elo, elo.
O Boże. Siema! Koleżko młody.
Siema, Dawid.
Co tam, Dominiuś?
Fajnie.
No to dobrze.
Daję ci suba.
Dzięki, Dominiuś.
Bo nowy jestem, chciałem rozmawiać.
A, no to witam, witam. Czekaj.
Oglądam twojego live'a.
No właśnie widzę, że tutaj piszesz na czacie.
No.
Lol, na czat jeszcze nikt nie wyzywał na Coxcraft.
Co?
A nie, bo tutaj mi e, Alanek napisał na czacie, e, na YouTubie, że tam że nikt nie wyzywał. No, ale powiem ci, że na Skywarsach wyzywali. Co to jest? Aha, dobra, widzę, że tutaj mamy e, chłopa, który chyba z cheatami gra. No to raczej ma...
Wbiję na Crafta.
No.
Bo ja na moim jednym koncie bana dostałem z nie wiem za co.
Czy młody używa kilaury?
Nieprawda.
O. <laughs>
O, gapik, dobra.
Nic nie używam jak coś.
Dobrze, dobrze.
Dziękuję za sześć like. Dobra, ja bym poszedł na środek.
O! Ja lajka nie... A, dałem lajka, to siedem jest lajków.
Nie, ja pójdę na zielonych. Kiedyś weź tam jakiś M S coś.
Mm.
siedem lajków jest.
A, no, no to jeszcze lepiej. Dziękuję.
Ja dałem.
Dzięki, Dominiuś.
A wy macie premkę, czy Blazing Pack Lunar?
Ja miałem P M K, ale mi zajebali.
A.
Na Lunar Client.
A, no to ja na Blazing Packu najwięcej F P S-ów.
Może jakbym więcej grał, jakbym więcej grał, to bym sobie kupił, ale nie wiem. A, ba, Blazing Pack. No nieźle.
No. No bo najwięcej F P S-ów, nie? Znaczy ja akurat mam. Bo jakbym chciał grać na tych zwykłych, to he, byście tu widzieli, kurde, urywki.
Słyszałem, że na, niby na Blazing Packu są puste F P S, że niby pokazuje ci, że masz więcej, ale tak naprawdę ich nie masz.
Wow.
Ale nie wiem, czy to prawda.
Nie powiem ci tego, ale ja na przykład wielką różnicę odczuwam, jeśli gram na przykład na tych zwykłych.
No, możesz czuć, że masz płynniejszą gierę, no nie mówię, że nie.
Czekaj, wbiję z jakiegoś innego niku.
O cholera.
Ale zimno w łapy.
Ej, zarąbisty live.
Gdzie na... Kurde. Czekajcie, bo nie wiem, co ja mógłbym tu kupić. A... No nie, no kupiłem tego, tą śnieżynkę. No to ciekawie będzie. Ale nie mam tutaj nic. Czekajcie, tam...
Register.
Co?
Nic. Rejestruję się po prostu.
Freak, siemano, witam. Jak tam Freak u ciebie? Kupiłem sobie klawiaturę, wiesz?
Ej, będę mógł, będę mógł z tobą party?
Jasne, że będziesz mógł. To będziemy grali trójki.
Jesteś
Chyba...
No.
najlepszy.
A tym, a, a tym...
O kurde.
O kurde.
No nieźle.
A ty mrożą grasz?
Tak, no przecież gram z tą na arenie, no to jak mogę nie grać?
Czekaj, to ty jesteś Pazero?
Przecież ja mam nick A zero, no.
Aha, dobra, nieważne.
Przecież mówiłem ci, o cholera, dedam.
Nieważne, nie... <laughs> Gdzie ty jesteś?
Ej,
Czerwonych dedłem. A
Do...
Dawę.
to jednak żółci byli,
Ej,
No, co tam?
nieważne.
a ty
Jakiś Wiktor mi rozjebał beda.
Co mówiłeś, Dominiuś?
grasz na jakim kliencie, czy nie grasz?
Mówił, że gra na Blazing Packu.
Blazing Pack.
Na Blazing Packu?
Ta, no.
To fajnie.
E, wiesz co, Freak, tą mechaniczną z ten S P C Gear pięćset czterdzieści.
Ja się uczę God Bridge'a, najwięcej zrobiłem ostatnio dwanaście kratek.
O.
Pokczam.
O, czekaj, bo żółci idą do mnie. To czekaj, ja sobie tutaj cyk, dobra, chodź tu. Tylko ja im jeszcze tu zaprezentuję tak zwanego...
Dobra. Ja
Nie lubię, ja nie lubię Hypixela, nie podoba mi się.
Dobra, zginął.
No, słaby serwer moim zdaniem Gia.
No tak, Foxcraft lepszy.
No, oczywiście.
No zależy, bo tutaj też dużo osób gra na wspomagania albo na cheatach, nie?
Dobra, powiem wam, czemu dostałem bana na jednym koncie.
No, dlaczego?
Reacha używałem.
A dlaczego używałeś Rita?
Bo się wkurwiłem.
A co?
<laughs> Nie no, jak? Jedziesz już?
Dobra.
O kurde, moja stara tu stoi.
Mm. To siemano, miłego weekendu i do niedzieli.
Kto, kto stoi?
No dzięki, yo. No akurat brat jedzie gdzieś tam do Warszawy. Teraz się z nim żegnałem, sorry.
Dodaj mnie do party,
O.
Dobra, do, jaki, jaki nick, jaki nick?
please, dodaj, dodaj. Hakierson, ja ci napiszę z dużej chy.
<laughs> Czekaj, czekaj.
Może być nawet z małych.
Hakierson?
No.
A, Hakierso. To już mogę cię zapraszać?
A ja, znaczy źle napisałem, poczekaj.
O jest, no za... nie, zaprosiłem cię już. To sobie trójki zagramy, nie?
O, mam.
No, luźno.
Poczekaj. P, A, C, C, E, P, T.
A już jesteś.
Dobra, jestem.
Ej, Dominik, a twój nick Hakierson to coś sugeruje?
No i git. <laughs>
Eee, nie.
Ans, siemaneczko. A co...
Po prostu to jest taki jakby nick, choćby... E,
A co tam w porządeczku? Jakoś leci, weekendzik, no to człowiek się cieszy. A jak tam u ciebie? Nowy jesteś? O sorry, wycisz... musiałem wyciszyć, bo troszkę za głośno was miałem.
Ciekawy, ciekawy nick.
Przyciszę was.
Aha, okej.
ja mam ogólnie takiego fajnego teksta z gołymi babami. Chcecie, to wam
<laughs>
<laughs> To nieźle.
Jak chcecie, chcecie, to wam wyślę, bo ja bardzo lubię tego teksturpaka.
Nie no ja...
No to fajnie.
Nie, ja stary.
Ja tam nie potrzebuję.
Aż tak się przeceniasz, jesteś aż taki stary? <laughs>
Umiecie drag klika?
Eee, drag click zależy, wiesz co, ja mam akurat dziwnie tak, bo
Ja... A jaką masz mychę?
a, Esperanzę jakąś, wiesz, Optical sześć D R G B.
Ja dostałem e, na ten, na urodziny rok temu Bloody A sześćdziesiąt.
A, Bloody.
No.
Kurde.
Miałem, rozjebałem się po miesiącu.
Bo mi się marzyła.
<laughs>
Bo mi się marzyła.
Gorszej myszki nie miałem, szczerze.
Ej, czemu grasz na Blazing Pack? A wiesz co, bo mam więcej F P S-ów, a Lunar... Kurde. Jakoś nie umiem. Młody ma już swoje fantazje. <laughs> No.
<laughs> No, coś tam jest.
Wiesz, lepiej baby niż chłopy.
No niby tam.
W mojej klasy to chłopy są po i...
U.
Co, co są?
Młody, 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 uwaga na słowa. Spokojnie. Sp
No, cicho. Jesteś hejterem, ja mam marzenie.
<laughs> Dobra, żółci, jeden żółty na loa, a drugi na fulla.
<laughs>
Ej, na której tu się czasie wyskakuje na T N T?
A z tego to ja nie wiem, bo ja tego nie umiem.
Nie wiem, chyba na trzeciej.
Oj, żółty do...
No.
Żółty to jest... Prawie spadłem.
Dobra. No chłopie, ginże, co ty? Antyknoka miał, czy co to było? Nie wiem, bo tak się dziwnie budował.
S, S W... O kurde, mój stary wbił. Mm.
Jaki stary.
No stary z pracy zaraz przyjdzie.
Aha.
Kurde!
A na Blazing Pack nie ma autosprint i to jest najgorsze. A ja nie lubię autosprintów, to jest...
Jest. Jest stream.
Ja też nie lubię, bo to głupie jest.
No to ja nie umiem, bo taki dyskomfort mam. Że samo mi biega.
To tylko baby używają.
Serio?
Tylko baby to używają.
Aha, dzięki.
O kurde. O!
Ej, a słychać tą klawiaturę w tle, czy nie?
Nie. Trochę, trochę.
Słychać, ale lekko. Nie jest źle, przyjemnie, ale takie A S M R-y lekkie jest.
To dobrze. Bo ja jak słyszałem to na YouTubie, myślałem, że się zesram, po prostu tak mi uszy bolały. Ale jak już ja mam i sam nie korzystam, to jest idealnie.
Nie no.
A nie wiem jak inni.
A, oni już mają rozpierdolonego beda. Nie!
Co mają?
Stary!
<laughs>
Młody, spokojnie, ile ty masz lat?
Nie, ale Kongo.
To ważne. Nie mogę, nie mogę udzielać takich informacji.
Ważne, ważne. Nawet...
Możesz. Mi możesz udzielić informacji.
Nie, bo mnie jeszcze zagryziecie.
Ja nie gryzę.
Nie, spokojnie, nie gryziemy.
Kurde.
Oj, zginąłem.
Hakierson! A,
To hakier.
Ale nie można w tab robić bez autosprintu.
Kurde no.
No widzisz.
Ej, a znacie taki serwer jak A C M C kropka P L?
Ja C M C?
A C M C.
A C M C.
A, A C M C nie.
To jest taki youtuber, który ma w głowie niepoukładane. Wiecie? On to nagrywa.